Cześć, witamy Was serdecznie w marcu. Przygotowaliśmy dla Was kilka poleceń i inspiracji na nadchodzące tygodnie, a zaczynamy od polecenia platformy DrugiKrok.pl, ale nie kursu, ale artykułów, które tam właśnie się pojawiają. Zobaczcie tą sekcję na stronie DrugiKrok.pl, bo między innymi znajdziecie tam artykuły, które rozprawiają się tak naprawdę z mitami, które często mamy na temat pornografii. Dostaliśmy kilka informacji zwrotnych, kilka świadectw o tym, jak te artykuły pomogły innym osobom i jak faktycznie przynoszą też zmiany, ale są też po prostu bardzo ciekawe i inspirujące, nawet jeśli ktoś się z tym problemem bezpośrednio nie zmaga, czy nie dotyka go już na przykład teraz. Więc serdecznie Wam to polecamy. Polecamy też, żebyście i Wy sami wzięli ten artykuł, no i podesłali może komuś innemu.
Pozostając w temacie treści, to chcielibyśmy zachęcić każdego z Was, jeśli jeszcze nie mieliście okazji, zapoznać się z kursem Bliżej Boga. To jest kurs, w którym przede wszystkim podoba mi się jedna rzecz, mianowicie to, że jest tam dużo takich bardzo praktycznych punktów, miejsc, gdzie otrzymujecie konkretne propozycje tego, co możecie zrobić z tym, co się dowiedzieliście, czego się nauczyliście. Także macie ze Słowa Bożego coś, jakąś treść, jakieś pytania, a później bardzo konkretne punkty, miejsca, które możecie odnieść do swojego życia, spróbować je zastosować, no i cieszyć się rezultatami. Także naprawdę bardzo fajna rzecz.
Już 18 maja odbędzie się drugie już spotkanie ambasadorów The Chosen. Wiemy, że wielu z Was już należy do tego grona tych, którzy nie, lub tych, których to sformułowanie ambasador przeraża. Zapewniamy, że nie jest to nic strasznego, jest to po prostu program dla fanów, którzy chcą przesłanie tego serialu, czy przesłanie, które jest ważne dla każdego z nas właśnie o tym, jak Jezus może zmienić nasze życie, wziąć i promować w swojej okolicy, w swojej pracy, w swoim kościele i wszędzie tam, gdzie się znajdujemy. Więc serdecznie polecamy, żeby o tym programie dowiedzieć się więcej na thechosen.pl i wypatrywać tam właśnie kolejnych informacji na temat tego spotkania. Będzie to już drugie spotkanie, które tym razem odbędzie się w centralnej Polsce w Warszawie. Zaczynamy gdzieś mniej więcej około godziny 16. Jeszcze będziemy z tą informacją do Was wracać, kiedy tylko otworzą się zapisy, ale już teraz chcemy, żebyście 18 maja zapisali w swoich kalendarzach.
A jeśli ktoś z Was nie chce czekać do maja, żeby gdzieś pojechać, przeżyć jakieś fajne wydarzenie, to 13 kwietnia w Krakowie na Tauron Arena jest takie wielkie wydarzenie o takiej ładnej nazwie Bóg Cię kocha tour. To jest wydarzenie organizowane przez Amerykanów, przez takie stowarzyszenie Billy Grahama. I Franklin Graham, to jest syn Billy Grahama, właśnie przyjedzie do Polski, będzie się tutaj dzielił słowem. Będzie też Michael W. Smith, będzie Toya, więc to będzie też takie połączenie z wydarzeniem muzycznym. To jest miejsce, gdzie zmieści się 20 tysięcy osób i takie wydarzenia naprawdę nie dzieją się za często w Polsce. Ale to jedno się właśnie będzie działo za niedługo, także polecam wam, to nie kosztuje nic. Można się tam dostać właściwie nawet za darmo. Wejdźcie sobie na stronę, zobaczcie, jak to wygląda, no i pomyślcie o tym, czy nie warto tam po prostu pojechać i zabrać jeszcze kogoś ze sobą. Naprawdę szczerze polecamy.
Mówiliśmy już o cyklu artykułów na platformie Drugi Krok, ale teraz też serdecznie chcemy Wam polecić te, które pojawiają się na platformie Szukając Boga. Tam już kilka dni temu pojawił się bardzo ciekawy i inspirujący cykl o lęku i o tym, jak on działa na nasze życie. Ale też właśnie już teraz dostępny jest taki artykuł o kursie, o którym mówił wcześniej Daniel, czyli Bliżej Boga. Szczególnie wydaje nam się to bardzo taka inspirująca tematyka na te zbliżające się święta wielkanocne, które teraz przed nami. No i właśnie w związku też z tymi świętami chcielibyśmy Was bardzo zachęcić, żebyście obserwowali nasze kanały oficjalne SzukajacBoga.pl na Instagramie, Facebooku czy YouTubie, bo tam będziemy zamieszczać takie bardzo krótkie, inspirujące filmiki oparte na Piśmie Świętym, na różnych fragmentach, które wybraliśmy wraz z bardzo krótkim komentarzem. Mamy nadzieję, że to nastroi Was i podniesie Was właśnie w tym czasie tych świąt i pokaże Wam, co tak naprawdę jest w nich ważne.
Tak właśnie, pozostając w tym temacie świąt Wielkiej Nocy, które się zbliżają, to jeszcze raz to hasło bliżej Boga, po raz trzeci dzisiaj. I kiedy nad tym myślałem, to uświadomiłem sobie, że w zasadzie jedną z najlepszych rzeczy, a może w ogóle najlepszą rzecz, jaką możemy doświadczyć, to jest właśnie bliskość Boga. Ja myślę, że wielu z nas tego doświadczyło przynajmniej raz w życiu. Niektórzy doświadczają tego bardzo często, niektórzy doświadczają tego cały czas, więc takiej bliskości Boga, która dotyka, porusza, która daje perspektywę, która daje perspektywę wieczności, takiej bliskości Wam życzymy. No i ona jest możliwa dzięki Jezusowi właśnie, temu, co się wydarzyło, także niech tak będzie dla Was i na ten czas przed świętami, na czas świąt, ale może zwłaszcza właśnie później, kiedy zaczną się znowu zwykłe dni, a właściwie niezwykłe, bo każdy dzień może być piękny z Nim.
Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia w kwietniu.
Cześć!